Niepokorni, Niezłomni, Wyklęci. Po raz szósty, a po raz czwarty w Gdyni Festiwal Filmów Dokumentalnych. Jest z nami pan Arkadiusz Gołębiewski, szef całego przedsięwzięcia, inicjator. Na ile liczycie, że idea festiwalu dotrze do młodego pokolenia, do pokolenia tych, którzy nawet nie, pamię- nie pamiętają ostatniego podziemia, czyli z okresu Solidarności?
Wie pan, cieszę się, że odkąd jesteśmy w Gdyni po raz czwarty, wymyśliliśmy oprócz głównego nurtu festiwalu, jest nowa dziedzina Młodzi dla Historii. Równoległa impreza samodzielna, która właśnie jest dedykowana dla tych młodych ludzi, gimnazjalistów, licealistów, którzy inspirowani historią najnowszą, często wynoszono z domu, od swoich rodziców, sąsiadów, też pewnie coraz częściej i ze szkoły, jakby inspirują się tą historią i sięgają często po czy aparaty komórkowe, czy tablety, czy kamery, czy aparaty fotograficzne i te historie utrwalają, przetwarzają językiem filmowym i przysyłają do nas do Gdyni. Powiem, że cztery lata temu rzeczywiście była to ciężka praca, punktowo trzeba było dzwonić i pytać się, mobilizować, żeby te filmy były, żebyśmy mogli tutaj z tym festiwalem ruszyć. W tym roku w konkursie wystartuje trzynaście filmów. Było oczywiście ich znacznie więcej, jednak no, ograniczenia nie tylko artystyczne, ale również i przez fakt, że jesteśmy tylko trzy dni, musimy pewne kryteria zaostrzyć, ale przyjeżdżają trzynaście ekip, łącznie sześćdziesiąt trzy osoby z całej Polski, dosłownie z całej Polski, którzy przywożą swoje filmy. One są różne, po dziesięć minut, po dwanaście, po siedem minut, ale one są istotne, ponieważ nie tylko jakby młodzi um, językiem różnym zaawansowania technicznego odnoszą się do polskiej, potrafią opowiadać o tej polskiej historii najnowszej, ale co ważne, przynoszą dla nas, dla zawodowców historie, których nigdy byśmy do nich nie dotarli. I to jest jakby wartością tego całego projektu, wartością, że oni swoją ciekawością potrafią z, z rodzin, ze środowiska swojego lokalnego wyłuskać te historie, a często w tych środowiskach naprawdę pobudzić i przywołać, że osoby, które były przez często niepokorne, niezłomne, a często zapomniane, one dzisiaj przypominają sobie i mogą z dumą e, uśmiechnąć się i komuś o tym opowiedzieć i poczuć się lepiej, bo przez lata nikt się tym nie interesował. Więc to też jest taka dodatkowa wartość tego projektu, że to nie tylko zmaganie się filmowe, gdzie nagroda jest przyjazd e, na festiwal, uczestnictwo w dużych wydarzeniach, ale również warsztaty filmowe, e, które są prowadzone rzeczywiście przez pierwszą ligę naszych zawodowców, Grzesiek Pask, Anna Ferenc, Michał Bożyk, to są osoby, które na co dzień pracują nie filmy, tylko filmy dokumentalne, ale filmy fabularne, operatorzy, reżyserzy, scenarzyści i ta opieka dla nich, wiem z poprzedniego roku, z jeszcze kolejnych lat, gdzie były te warsztaty, wiem, że ona jest dla nich potrzebna i, i procentuje. Oni właśnie, co jest ważne, oni wracają po raz kolejny z tymi y, filmami. Y, Jeśli nie oni, to wracają ich nauczyciele, którzy inspirują kolejne roczniki w gimnazjum czy w liceum, bo wiadomo, młodzież kończy i, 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 i w kolejnych klasach. I to jest jakby, cieszę się, że ten festiwal Nie tylko właśnie inspiruje i przypomina pamięć o tych niepokornych, niezłomnych czterdzieści cztery osiemdziesiąt dziewięć, ale że potrafi zainspirować młodych w Polsce, ale również za granicą, bo trzeba powiedzieć, że pierwszych dwóch laureatów Nagrody Anioła Wolności to była młodzież polonijna z Grecji, a potem polonijna z Niemiec. Także to nie tylko, że pokazuje młodzież historię z Polski, ale właśnie z zagranicy.
Sam festiwal to nie tylko filmy, to również spory obszar paneli. Jest takie powiedzenie, że tyrani nie powinni się bać wtedy, kiedy naród płacze, tylko wtedy, kiedy zaczyna się śmiać. Jeden z paneli to kabaretem w komunę. Z, z dość dużą rolą w tym panelu legendy, ale również walczącego Jana Pietrzaka. Jak pa, pana zdaniem dziś można przedstawić, pokazać to, co wtedy polscy satyrycy, polscy kabareciarze robili i podnosili na duchu jak tą część społeczeństwa, która była w podziemiu, która walczyła? Jak dziś, jak, jak pan ocenia, czy to zostanie osiągnięte, czy zostanie to rzeczywiście przypomniane, że wtedy te słuchanie, na, słuchanie tych kaset nagrywanych na Kasprzaka czy na Grundiga, tych wszystkich rzeczy?
Festiwal od samego początku miał swoją własną wartością festiwalu, że to jest taka przestrzeń, w której toczą się różne dyskusje. I w ubiegłym roku oprócz takich twardych dyskusji, po prostu jak przekładać historię na język filmowy, o roli historii, o przywołaniu bohaterów żołnierza, żołnierzy wyklętych, takich mocno wyrazistych festiwali, staramy się również, żeby tematyka również jakby była na tyle szeroka, która będzie docierała i przypominała tym młodym. W ubiegłym roku pokazywaliśmy taki międzynarodowy był panel o um, subkulturach P R L u, gdzie był Jan Pospieszalski i Krzysztof Skiba i deskorolkarze z byłego N R D i to było. W tym roku poszliśmy um, dalej i chcemy przywoływać o kabarecie, tak? O roli kabaretu w rozbijaniu i różnych akcjach, powiedzmy na granicy happeningów, które rozbrajały właśnie ten system śmiechem. I w tym roku zapraszamy, oprócz Jana Pietrzaka, będzie profesor Jan Wojciech Polak z U M K, który też jest pracownikiem U S Europejskiego Centrum Solidarności, który jest autorem grubej, grubego opracowania odnoszącego się właśnie do różnych humoru okresu P R L u, ale będzie również osoba mocno osadzona jakby w opozycji tej polskiej właśnie, gdzie razem u boku Janusza Krupskiego, Bogdana Borusewicza, to właśnie Piotr Jegliński, opozycjonista, młody student z Lublina, wyjeżdża do Francji, to on przywiózł do Polski pierwszy wolny, pierwszy wolny, <laughs> wolny, pierwszy powielacz, który były kolejne, kolejne i inne jakby grupy podziemia były. Piotr Jegliński mieszkał przez lata w Paryżu, tworzył grupę Edison Spotkania, która nie tylko produkowała różne wydawnictwa, które były na polski rynek i na zagraniczny, ale również robił różne akcje happeningowe, które były, chociażby przesyłanie różnych materiałów do Polski w wymyślonych rzeczach, robienie akcji na Sekwanie, kiedy przyjeżdżał Jaruzelski, wyśmiewanie. Więc myślę, że zebranie tego w jedną całość i przypomnienie, jako to siłą jest język, humor, satyra w komentowaniu rzeczywistości, myślę, że jest to ważne. Myślę, że tak naprawdę minęło dwadzieścia pięć lat, ale ten sposób opowiadania jest bardzo nam współczesny i myślę, że to czy karykatura, czy występy sceniczne Jana Pietrzaka, one się aż tak bardzo nie różnią. Osoby, które były i są niezależne, potrafią znaleźć w każdym systemie i czasach jakąś przestrzeń, żeby w swój sposób na scenie to komentować. I myślę, że to będzie, nie wiem, czy aż takie śmieszne, będziemy się śmiać pewnie, ale oczywiście no, to były wypowiadanie sprzeciwu wobec jakichś no, koszmarnych rzeczy. No, jeśli się robi akcję happeningowo um, płynąc Sekwano przeciwko Jaruzelskiemu, no to nie przecież po to, żeby go pogwizdać, tylko żeby no, wykrzyczeć i też przecież zwrócić uwagę e, świata na te wydarzenia, że nie płynie, nie płynie, oni płyną, ale nie uczestniczy w tych różnych oficjałkach e, jakiś bohater, tylko osoba, która ma krew na rękach za wprowadzenie stanu wojennego za grudzień siedemdziesiątego roku.
Na konferencji prasowej powiedział pan jeszcze o dość jednym ważnym elemencie festiwalu, bo festiwal ma i przywracać, i pielęgnować tą pamięć o żołnierzach wyklętych. Pojawił się nowy element, sygnety niepodległości. Co to jest?
Sygnet Niepodległości to jest jednoznaczne nawiązanie do mm, sygnetu z Powstania Styczniowego, kiedy dostawali powstańcy styczniowi. Chcieliśmy tym uhonorować osoby, które zawsze byli u nas mile widziani, jednak nie ukrywam, że wyzwaniem jest dla nich przyjechać. W tym roku mobilizujemy się i chcemy, żeby przyjechali i z Polski, i z zagranicy. Jak w ubiegłym roku była pani Weronika Sebastianowicz, a powiem, że pani Weronika Sebastianowicz jako pierwsza na premierze mojego filmu w Warszawie, jako w ramach takiej akcji promującej festiwal, już ten sygnet pierwszy swój dostała. Właśnie pierścień powędrował pod Grodno na Białoruś. Są to statuetki, które tak naprawdę mamy jako my, jako społeczność, która inspiruje się historią filmową, ale też w jakiś sposób artystyczny, są różne grupy um, rekonstrukcyjne i inne działania. Mamy podziękować tym osobom za, za ich postawę, ale również, co podkreślam, to jest coś, że oni wracają do domu i często w tych domach, kiedy do końca jeszcze nie są zrozumiali, że często się nie rozmawiało o tej trudnej historii, że oni coś przywożą i pokazują, że proszę, dla wnuczka, dla prawnuczka, przedstawiają piękną statuetkę i oni odejdą, a ten materialny ślad po nich zostanie. Bo trzeba powiedzieć, że wiele tych osób nigdy nie dostało um, jakichś państwowych odznaczeń. Um, uczestniczyłem w jednym z nich w Pałacu Prezydenckim czasów Lecha Kaczyńskiego. To była tak naprawdę jedyne duże odznaczenia pośmiertnie dla tych osób. A dla tych osób, które, które walczyły, jeszcze żyją, to często były i są pomijane tak naprawdę, więc myślę, że to dla wielu osób um, będzie taka mocna, materialna rzecz, pamiątka. A co ważne dla nas, jakby no też pokazujący, że potrafimy się upominać i marzę o tej chwili, kiedy na tej scenie stanie kilkadziesiąt osób i odśpiewamy sto lat. Wśród nich będzie dziewięćdziesięcioletnia, dziewięćdziesięcioośmioletnia pani Maria Mirecka-Loreś, która no, legenda um, Podziemia Niepodległościowego, mocna działaczka, ponad pięćdziesiąt lat w Stanach Zjednoczonych na rzecz Polonii, Polski. Więc takie smaczki myślę, że ja wyszukując te osoby, jakby całe osoby, które nami jakby tworzymy ten festiwal, jakby docieramy do historii i tak naprawdę ciągle ją poznajemy. I to jest jakby to jest inspirujące i dla nas, że my się nie nudzimy, że co roku mm, my przeżywamy historię, nie tylko organizacyjną, ale przede wszystkim jakby wchodzimy do historii i często się czuję zawstydzony, że po prostu nie wiedziałem wystarczająco dużo właśnie o tej pani, pani Marii Loreckiej-Loreś czy innych osobach, które gdzieś we Wrocławiu żyją na kresach zachodniej Polski i cichutko nikt nie opowiadając o swoich losach, a dzięki również różnym działaczom społecznym, historykom, do których oni mają przekonanie, że nikt ich nie skrzywdzi, my do nich docieramy i ich możemy tutaj pokazać. Myślę, że to dużo wartości, bo to, że to nie jest oficjałka, tylko rzeczywiście prawdziwe, oddolne działanie i uhonorowanie tych, tych bohaterów.
I już za tydzień gdynianie i nie tylko gdynianie będą mogli wziąć udział w szóstym Festiwalu Filmów Dokumentalnych poświęcony też żołnierzom wyklętym. Serdecznie zapraszamy. Dziękuję.
Dziękuję.